Siema, jestem David jeden zero sześć sześć sześć, pamiętacie mnie, nie? Eee, jesteśmy w ko jesteśmy właściwie przed kopalnią. Patrzcie, w tak krótkim czasie odzyskałem tyle rzeczy pięknych. Eee, normalnie to mi się tak spodobało, że kolega, koledzy mi pomagali wszystkie, wszystkie. Patrzcie, jaka piękna kopalnia. To jest tyle rzeczy. Będziemy na razie używać to, bo tamte będą do... No, te będą do takich, do tamtych, do na przykład do di- diaksów czy złota. No. E, e, w tym zajmiemy się kopalnią. E, e, koledzy tutaj nie, nieraz już byli, powiedzieli, że tutaj jeszcze zostało pełno szmaragdów, a szmaragdy są bardzo potrzebne. E, no. O, lawa tam była. E, no. Yy, I o, szmaragd, właśnie, o wilku mowa. No pięknie. Szmaragda mamy. Szkoda, że u kole... Ile? Ile? Diak... Diaksy! Oh my god! Uwielbiam tą kopalnię. Normalnie to jest tak super, że ustawiam się, że tu, będzie, że tu będę jak coś będą diaksy. O, i szmaragd. Eee, jeszcze zaraz tego nie wykopiemy, bo zaraz tego nie wykopiemy, bo, bo będziemy musieli e, będziemy musieli jakąś na wydajność. E, kolega za chwilę przyjdzie, przyjmie ze mnie.
E, Siemanko, tak, Kapitan zero sześć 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 sześć. E, Na chwilę Dawid, Dawid odebrał telefon. Tajemniczy telefon i tutaj chwali się mamusi, że nagrywa na YouTube. A ja mam podnietę. Chwali się mamusi. A my już go dajemy.
Dobra, sorry, musiałem mama się pytała ciebie, bo mama się coś tam musiała zapytać. Nieważne, to sprawy rodzinne. Yy, no i, i, i dalej idziemy. Yy, <coughs> yy, po kilo szczęścia. Muszę Kapiego poprosić, że <laughs> kilo szczęścia, dziwnie to nazwałem, nie? No.
Jak widzicie, kaszel mnie jeszcze nie zmęczył. Dobrze, że nie da się zarobić przed mi <laughs> przez mikrofon. Przez mikrofon. Mm, sobota, jutro niedziela i no i niestety kolejna do szkoły. Matka. Dobra, musimy iść po to. O, potem pod koniec pokażemy wam domek, który już dokończyłem. Jest tak, tak fajnie wyszedł. Musiałem tyle materiałów nazbierać, że... że głowa mała. Yy, no. Yy, jak mówiłem, idziemy już do tego. <coughs> Dobra. Yy, nie wiem, co wam mówić, panie, tak się ucieszyłem. Ostatnio jak weszły, miałem dziewięć wyświetleń, to w jeden dzień i w parę minut tak mi zaskoczyliście, że... że Matko Święta, <laughs> manie, chciałbym, żeby tak wiecie się powtarzało. To jest no nie uwielbiam was. Dzięki, dziękuję za to. No i teraz wracamy znowu do tego. Pożyczyłem od kolegi kilof diamentowy. Potem mu oddam, tylko nic nie mówcie kapiemu, jakby znowu tu przyszedł. <laughs> Jak, jakby to... O, o, a jakby się to oglądał. Dobra, a, trudno. <laughs> Pożyczyło mi się. Dobra. Nieważne, kasę. <coughs> e, e, no, fajnie tak się bawię. Z tym. Dobra, idziemy po te diaksy. Normalnie ta kopalnia jest ekstra. Będę tu... Myślę, że jeszcze w szóstym odcinku tu przyjdziemy. Trzecim, wiecie co zrobimy? Pójdziemy po... Pójdzie... O! Patrz jak, na, patrz jak nam fajnie diaksy pracują. Po kilka na raz. Mamy dwadzieścia diaksów. Możemy się dużo rzeczy zrobić. E, dobra, musimy już zakończyć odcinek, bo niestety już muszę szybko kończyć. Pa. Na razie. Pa! Siemano!